Jewtuszko przed K S W dwadzieścia osiem. Witam. Przede wszystkim chciałem Cię zapytać, walczyłeś już u siebie chyba nawet nie raz, ale wydaje mi się, że walka w K S W u siebie to troszeczkę inny kaliber emocji.
K- Kaliber może inny, ale wrażenia te same będą raczej. Stresik, wiadomo, publika swoja, rodzinne miasto. Trzeba będzie spiąć dupę i pokazać, co się potrafi.
Przy wywiadzie z tobą nasuwa się oczywiste pytanie, wracasz po bardzo długiej przerwie, powiedz, jak się teraz czujesz i jak przeszły przygotowania do walki. I jak to jest mieć za sobą Moksa?
Koksa? <laughs>
Nie no, Moksa.
No dobrze, dobrze go mieć za sobą, jak widać. Jak przygotowania? No w miarę dobrze, pomyślnie. Nie narzekam. Obóz sparingowy był bardzo udany. W Starym Kaleńsku przyjechało trochę chłopaków. Porobiłem, sprawdziłem się. Nie, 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 naprawdę grzech narzekać by było na przygotowania. Dieta, wszystko dobrze, wszystko. Pierwszy raz jak dobrze wagę zrobiłem, że nie miałem żadnych problemów. Rano nawet śniadanie dzisiaj mogłem sobie pozwolić zjeść i jeszcze było pół kilo luzu, więc rewelacja.
Zarówno ty, jak i Bakočević to zawodnicy z taką, można powiedzieć, nutką szaleństwa, tak? Taki, taki zawodnik tobie pasuje?
Czy on mi pasuje? No wydaje mi się, że będzie mi pasował. Zresztą pokażę to wszystko jutrzejszy dzień, czy mi będzie pasował. No. Wydaje mi się, że jest w moim zasięgu i to bardzo dobry przeciwnik jest po przerwie. No, grzech narzekać, <laughs> jeszcze raz powtórzę to.
Waso nigdy nie został poddany, poszukasz tam jakiejś swojej, swojej anakondy albo, albo coś te, albo innego podania?
Nie został poddany nigdy, no bo nikt go nie próbował poddać chyba. <laughs> Nie.
Nie no, Łukasz Chlewicki próbował.
<laughs> Powiem szczerze, że nie mam jakiegoś takiego planu, <clears throat> game plan na walkę. Mam po prostu zarzucić swój styl walki, zrobić to, co potrafię najlepiej, czyli wygrywać przed czasem, a jak to wygram, czy przez K O, czy przez poddanie, to już, to już mi jest obojętnie. Grunt, żeby tylko wygrać, moja ręka ma być w górze i do tego będę dążył obojętnie w jakiej płaszczyźnie.
Wybacz, że trochę do przodu pytanie, ale jakby od dawna ty czy osoby w twoim otoczeniu mówiły o tym, że zamierzasz zwakować ten pas i pójść do góry, zwłaszcza że tam w Ankosie też chłopaki mają powoli apetyt na pas. Ty wiesz, co będziesz robił dalej, bo jednak no teraz nie jest walka o pas, więc taka sytuacja zaskakująca trochę.
No, na pewno chcę w następną, w następną walkę chcę spróbować swoich sił w kategorii siedem siedem, bądź może, nie wiem, jakiś taki, może wyżej nawet na osiem cztery z kimś. No zobaczymy, no moja waga taka normalna poza startem jest bliżej już dziewięćdziesięciu kilo, więc wydaje mi się, że siedem siedem, osiem cztery to są takie moje wagi, które będę celował docelowo. Trochę wiadomo, trzeba będzie mięśnia złapać na tą wagę też, ale przynajmniej nie będzie tyle męczarni już z zbijaniem.
No właśnie, w siedem siedem pojawi się ten sam problem, który w siedem zero, bo tam w czołówce poza Moksem i, i Borysem trudno kogokolwiek poszukać yy, właśnie, właśnie z tej czołówki. No, czy w takim razie ta osiem cztery nie będzie takim, takim docelowym, docelowym punktem?
No zobaczymy, no na razie chcę w siedem siedem spróbować na pewno, prawda?
Ale rozumiem, że nie, nie, nie ze swoimi przyjaciółmi, z którymi nie chciałeś się bić w, w niższych wagach.
No wiadomo, że nie, no nie wyobrażam sobie, żeby bić się z chłopakami, z którymi razem na treningu spędzam czas i jeździmy do siebie do domu i teraz mamy się bić, no nie wiem, no ja troszkę mam inne podejście niż tam niektórzy moi koledzy, no i wolałbym unikać takich walk, jest tyle, nie wiem, zawodników na całym świecie, że, że mogę się bić z kimś innym.
Jako że gala odbywa się w twoim rodzinnym mieście, powiedz mi, jak tutaj ten proces, to było widać tak na ulicach, że, że, że ta gala się zbliża, nie wiem, rozpoznawalność twoja również rosła?
Ja mnie tak, bo naprawdę kibice już trochę zapomnieli, dwa lata prawie nie walczyłem i nie było w mediach, prawie wyciszyłem się tak bardziej, więc ja tego tak nie odczuwam. Teraz można powiedzieć, że daję sobie sobie znać po prostu, bo gala jest, pokazuje się w telewizji, to trochę osób mnie kojarzy, ale nie, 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 u mnie jest spokój, cisza, wyciszenie, czekam na walkę. Po walce może być boom, może być gwiazdorstwo, teraz tylko, tylko to mnie interesuje.
A nie wpływało negatywnie na twoje przygotowania to, że tak późno się dowiedziałeś o rywalu, no bo przecież mm, dopiero kilka tygodni temu.
Czy ja wiem, czy przeszkadza? No wiadomo, tam się zmieniał rywal co chwilę, bo tam straszne jakieś perturbacje były związane z tym, no ale no, ja się miałem przygotować, to było priorytet dla mnie, przygotować się, nie daj Bóg, nie nabawić się żadnej kontuzji poważnej, no w jakimś stopniu mi się udało, to jak widać stoję tutaj przed wami cały i zdrowy, więc, więc to jest chyba najważniejsze dla mnie.
Rozmawiałem wczoraj z Waso i zawodnik z Czarnogóry powiedział, że no w tym pojedynku praktycznie jest pewne, że któryś z was będzie znokautowany. Podzielasz tą opinię?
No jest taka szansa. <laughs>
Dobrze, bardzo dziękuję w takim razie.
Ja również.
Pozdrawiam wszystkich.